Soulslike. Słowo, które w sercach bardzo wielu wywołuje trzepotanie zastawek, czasami z radości, a czasami ze strachu. U mnie z reguły występuje ten pierwszy objaw na szczęście, ale czasami też i ten drugi, zwłaszcza kiedy w ciągu jednego miesiąca wychodzi kilka bardzo podobnych do siebie gier typu Soulslike i ja muszę wybrać jedną do zagrania w tym konkretnym miesiącu. I tym razem mój wybór padł na serię stworzoną m.in. przez twórców Nioh i Ninja Gaiden Wo Long. Ja wiem, że to jest wyjątkowo niewielkanocna i nieświąteczna recenzja, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będziecie się dobrze przy niej bawić. Zacznijmy zatem od początku, czyli od fabuły, która w Wo Long wywołała u mnie dość mieszane uczucia. Osadzenie jej w czasie rebelii Żółtych Turbanów w Chinach w 184 roku, która faktycznie miała miejsce w naszym świecie, to był całkiem według mnie udany pomysł na fabułę. Postaram się zatem Wam przybliżyć co najmniej z taką emfazą, jaką to ma miejsce w grze. Czas panowania chińskiej dynastii Han dobiegł końca. W cesarstwie szerzą się korupcja i prześladowania, a nieustannie rosnące podatki oraz, jak dowiedziałam się z szybkiej lekcji historii dzięki Wikipedii, wystąpienie z brzegów Żółtej Rzeki skłaniają lud do wystąpienia przeciwko władzy. W kraju wybucha powstanie Żółtych Turbanów, którego jednym z liderów jest charyzmatyczny Zhang Jiao. Jednocześnie wewnętrzny konflikt Chin spowodował, że mroczne siły wychodzą na powierzchnię. Zostajemy wysłani do walki z rebelią jako jeden z żołnierzy, jednak jako wybraniec będziemy mieli okazję zwalczyć nie tylko i wyłącznie rebeliantów, ale pokonać znacznie większe zło, które zagraża Chinom. Zatem sama baza jest naprawdę dobra, jednak fabułę Wo Longa zabija miejscami zbyt duża kwiecistość. Zawsze po walce musimy wysłuchać wewnętrznego monologu pokonanego wroga oraz wiele dodatkowych opowieści o braterstwie i wojaczce. Rozumiem, co chcieli osiągnąć twórcy, nawiązując do chińskiego kina, gdzie te kwieciste monologi potrafią zatrzymać czasami całe armie, tylko po to, aby wysłuchać głównego bohatera, ale osobiście uważam, że nie trzeba było tego aż tak dużo. Wolałam, gdyby fragmenty opowieści i konstrukcji świata pojawiały się podczas mojej wędrówki po tym świecie, niż to, że byłam zmuszona do słuchania długich przemów poległych przeciwników. Jednak jeżeli skupić się na samej podstawie opowieści, to zarówno umiejscowienie, jak i całe zawiązanie fabuły potrafi naprawdę usatysfakcjonować. Zanim jednak poznamy całą fabułę Wo Long, to czeka nas niesamowicie rozbudowany edytor postaci. Muszę o tym wspomnieć, bo ilość opcji zmiany każdego elementu ciała usatysfakcjonuje niejednego gracza, który lubuje się w bardziej rozbudowanym tworzeniu swojego wymarzonego wojownika. Oczy, fryzury, tatuaże, kolczyki, blizny, brwi, kształt ust. Wszystko po to, aby spędzić w edytorze długie godziny, a potem posadzić na głowie waszego bohatera ten wielki hełm, co zasłoni całą waszą ciężką pracę.
No cóż, ale staty muszą się zgadzać. A skoro już jesteśmy przy statystykach. Nie zapomnijcie o melisie przed rozgrywką w Wo Longa, bo jak zobaczycie menu statystyk, to zadrżycie przez chwilę ze strachu, ewentualnie z podniecenia, jeżeli ukończyliście ekonomię i kochacie tabelki i numerki. Twórcy postawili na porażający wręcz na samym początku poziom skomplikowania tabelek, kolorów, zależności i tego, co nam w walce potrzebne będzie, a co nie. Ostatecznie nie jest to aż tak trudne, ale ten pierwszy moment potrafi naprawdę odrzucić. Wiadomo jednak, że po gry typu Soulslike sięgają jednak ludzie, którzy lubią sobie nieco utrudnić życie, dlatego jeżeli szukacie gry z wysokim progiem wejścia, to znaleźliście. Bowiem niestety najtrudniejszy w Wo Long jest boss pierwszy i ostatni. Pierwszy boss, którego spotykamy mniej więcej jakieś pół godziny od rozpoczęcia całej rozgrywki, to bardzo szybki i niezwykle agresywny przeciwnik, który dał mi się mocno we znaki. Głównie dlatego, że akurat moją słabością są szybcy i narwani bossowie, którzy naparzają mieczem we mnie, jakby chcieli z mnie posiekać jak ogórka na plasterki do sałatki. Ale też dlatego, że w przypadku akurat tego konkretnego bossa najważniejsza jest technika uchylania się, a opanowanie jej tak, aby wiedzieć, w którym momencie należy jej użyć, będzie dla Was największym wyzwaniem. Nie żebym po kilkudziesięciu godzinach gry w Wo Long była mistrzem. Wciąż w bardzo wielu przypadkach nie mam za bardzo bladego pojęcia, kiedy ten atak u mnie zadziałał, bo używałam go dobrze, a kiedy, bo miałam po prostu szczęście. Pierwszy boss, którego pokonujecie w Wo Long, nie tylko zmusza Was do opanowania tej techniki perfekcyjnie, bo ciężko z nim walczyć w inny sposób, ale też posiada drugą fazę, która zmusza Was do zmiany sposobu walki i to jest coś, co dla bardzo wielu graczy może być progiem nie do przejścia. Nie mamy bowiem tutaj do czynienia z bossem, którego można pokonać skokiem z góry, ani też pokombinować, aby się po prostu udało ten pierwszy raz. Musimy się nauczyć perfekcyjnie walczyć. I nie liczcie na tego gościa NPC, co się wam będzie pałętał pod nogami, bo nie robi zbyt wiele w trakcie walki poza wołaniem, abyście schowali się za jego plecami. Ogólnie technika uchylania jest to najważniejsza technika z gry, która pozwoli wam uniknąć obrażeń oraz zaatakować przeciwnika specjalnym atakiem, zadając mu potężne obrażenia. Zaraz potem jest blok, a dopiero potem siła ataku i broń, jaką dzierżycie. Z kolei typów broni jest całkiem dużo. Głównie są to jednak miecze różnego typu i halabardy oraz nieco większe bronie, takie jak młoty czy topory. Jest też broń dystansowa, takie jak łuki i kusze oraz oczywiście czary. Jako gracz z zamiłowaniem do bezpośredniego starcia z przeciwnikiem postawiłam na walkę mieczem, a z czasem przerzuciłam się na bardziej skuteczną, przynajmniej dla mnie, halabardę. I tutaj troszeczkę zgryz, bo Wo Long to gra zdecydowanie nastawiona na gracza, który lubi prędkość i bardzo szybkie starcia. Im szybsze, tym lepsze. Większość przeciwników atakuje w Wo Long szybko, a także sami bossowie mają stosunkowo podobny, przynajmniej dla mnie, sposób ataku polegający na bardzo szybkim napieraniu na przeciwnika. Wymaga to od nas oczywiście szybkich reakcji, ale też najszybsze starcia są zwyczajnie najbardziej satysfakcjonujące i najbardziej skuteczne. Jeśli mówiąc kolokwialnie dojedziemy naszego przeciwnika bardzo szybko i dosłownie przyprzemy go do muru wraz z naszymi towarzyszami, Będziemy mogli mu zbić obronę i zadać obrażenie specjalnym atakiem. Ogólnie w trakcie całej rozgrywki w Wo Long miałam to dziwne wrażenie, że twórcy gonili za ideałem Dark Soulsowym, ale chcieli też przenieść do gry ducha typowego azjatyckiego slashera i wyszło im coś, co jest na poły ani Dark Soulsami, ani też slasherem. Dużym plusem w kwestii rozgrywki jest opcja wezwania już po pokonaniu pierwszego bossa różnorodnych NPC do pomocy przy walce. Są to bohaterowie, których poznajemy w trakcie trwania naszej fabuły i rozbudowanych filmików. Im silniejsza więź, tym oczywiście skuteczniejszy i bardziej pomocny staje się nasz towarzysz, a można mieć ich nawet aż dwóch. Niestety wśród dzielnych wojowników jest tylko jedna piękna dama i nie jest ona dostępna zawsze. A szkoda, bo po pierwsze jest bardzo skuteczna, a po drugie ta reszta to oczywiście chińscy potężni wojownicy, którzy zlali mi się po jakimś czasie w jedną masę. Mają oni oczywiście różnorodne umiejętności i najlepiej jest ich dobierać tak, aby brać pod uwagę, który z nich będzie najlepszy do walki z konkretnym bossem, ale wciąż bardziej poznawałam ich po fryzurach i bardzo fikuśnych ozdobach na głowę niż osobowościach, choć fabuła bardzo starała się nam opowiadać o nich bogato i gęsto. Możemy też wezwać do pomocy oczywiście innych graczy, których prosimy o pomoc, zużywając specjalny tygrysi amulet. Na początku nie mamy ich zbyt wiele, ale spokojnie, wypadają one losowo z przeciwników, jeżeli pomścimy śmierć innego gracza, więc czasem uzbiera nam się tego całkiem spora górka. Na początku łatwo jest o pomoc innych graczy, ale im dalej w grę jest oczywiście trudniej. Skutkuje to tym, że czasami trzeba czekać dobre 20 minut, zanim ktokolwiek się odezwie na nasze wezwanie, dlatego też uzbrójcie się w cierpliwość. Sami bossowie, którzy jakby nie patrzeć są najważniejsi w tej grze, to głównie szaleni generałowie, którzy z reguły nie byli dla mnie zbyt trudni i było ich niewiele ponad 20 głównych bossów. Niestety tutaj muszę przyznać, że ciekawie wspominam może tak 5 z nich. Zabrakło według mnie czegoś unikatowego. Po jakimś czasie nasi przeciwnicy zdawają się tak samo w jednolitą masę w naszej pamięci, jak to się działo z naszymi towarzyszami. Takich ciekawych i nietuzinkowych bossów było kilku, ale zdecydowanie za mało. Podobała mi się choćby wielka lamia, czyli pół wąż, pół kobieta, lub generał, który był tygrysem, bo jego ataki były po prostu bardzo ciekawe i przypominały mi troszeczkę anime, albo na przykład boss rozszczepiający się na wiele mniejszych wojowników. Jednak wielu z nich było po prostu wkurzonymi gośćmi z mieczem. Może brzmię na nieco rozczarowaną, bo myślę, że nie wykorzystano potencjału. W obliczu tak wielu souls-like'owych gier przydałoby się nieco bardziej skupić na bossach i dać im unikalny wygląd, chociażby, bo konkurencja na polu takich podobnych tytułów jest obecnie tak duża, że po prostu wielki gość z wielkim mieczem nie wywołuje u mnie nawet drgnięcia powieki.
A chińska mitologia to wspaniały materiał do pofolgowania sobie i stworzenia naprawdę unikatowych, fajnych bossów. I nie denerwujcie się, jeżeli usłyszeliście około 20 bossów i martwicie się, że jest to dla Was za mało, ponieważ jest opcja cofnięcia się nieco w mapce i na przykład wykonywania dodatkowych questów, które polegają na właśnie pokonywaniu dodatkowych bossów. Przy czym z reguły są to po raz kolejny wkurzeni generałowie z mieczem, ale jest opcja bawienia się nieco dłużej i nieco większą ilością przeciwników. Samo Wo Long to gra głównie dla osób, które nie za bardzo interesują się rozbudową świata gry i wolą skoncentrować się na walkach z bossem. Kolejne poziomy, przez które wędrujemy, są małe, momentami bardzo małe, choć przyznam, że w dalszych etapach budowane są tak, aby sprawić wrażenie znacznie większych, ale kiedy już dotrzemy do bossa, bardzo często ciśnie nam się na usta. To już? Całość mapy niejednokrotnie można przebiec dosłownie w pół minuty, bez wdawania się w walkę, a jeżeli opanujecie uchylanie się do perfekcji, to może Wam to zająć łącznie jakieś 2 minuty. Ma to swoje plusy i minusy. Plus jest taki, że farmienie na kolejne poziomy w Wo Long jest wręcz banalne. Dosłownie wygląda to mniej więcej tak. Zatem naprawdę możecie się zrelaksować, ładując kolejne poziomy. Minus jest niestety taki, że ponieważ poziomy są bardzo małe, bardzo szybko też się nudzą, a sami twórcy nie postawili też na rozbudowywanie świata za pomocą jakichś dodatkowych aktywności, czy na przykład ekstra znajdziek, które na przykład odkrywałyby nam tajemnice Wo Longa. Zdobytą podczas walki energii w ten sposób wydajemy na kolejne poziomy i musimy je rozdysponować pomiędzy jeden z chińskich żywiołów, które odpowiadają też konkretnym statystykom. Ziemia, woda, ogień, powietrze i metal. Energia ki potrzebna nam będzie także do używania specjalnych sztuk walki. Tutaj ważne jest, jaką broń wybierzemy, bo niektóre z nich mają zaledwie jedną sztukę walki, a oczywiście te lepsze mają ich znacznie więcej. Są efektowne, ale też bardzo łatwo mogą zostać przerwane przez przeciwników, co bywa po prostu rozczarowujące i nie skłania do zbyt częstego ich używania. Z czasem do naszego arsenału walki dołączy także również boska bestia, która po przywołaniu nie tylko zrani wroga, ale również chwilowo zwiększy niektóre cechy naszego bohatera. Wśród dostępnych istot znajdziemy postacie z chińskiej mitologii. Biały tygrys, Baihu, smok Qinglong, czy na przykład ptak, który przypomina Feniksa i nie pamiętam jego nazwy. Efektowny i fajny zabieg, który uważam bardzo dobrze się udał. Kolejnym ważnym elementem walki jest morale. Podczas odkrywania mapy tak naprawdę najważniejsze na pierwszym miejscu jest ustawienie flag. Po ich ustawieniu nasze morale zwiększa się i zrównuje, a także przekracza te, którymi dysponują przeciwnicy. Dlatego na początku warto po prostu przebiec szybko mapę, zetknąć flagi, a potem pokonać wrogów, nabić poziom, podbijając swoje morale do 25 poziomu i dopiero iść na finałowego bossa z konkretnego poziomu.
I tak cały czas do końca. Ciekawy pomysł, ale też nie pozostawiający większego pola do fantazji. Ten przepis bowiem działa zawsze i niezmiennie. Nie ma tutaj ukrytych smaczków typu przed walką zadbaj o podniesienie mostu, bo wtedy odetniesz wsparciu drogę, ani też tajnej drogi, która ułatwiłaby wam walkę z bossem. Powyższy przepis na walkę należy wykonywać niczym mantrę za każdym razem, aby przejść dalej. Czy to dobrze? Ponownie i tak, i nie. Ogólnie z całym Wo Longiem tak mam. Ta gra jest dla mnie i na tak, i na nie. Jest tu wiele smaczków, które z pewnością wielu ucieszą, ale również wiele niepotrzebnego nabudowywania drobiazgów, które zamiast ułatwiają, to utrudniają albo po prostu są niepotrzebnie rozbudowane. Jak choćby fakt, że broń można ulepszyć tylko i wyłącznie w ukrytej wiosce. Nie, nie w tej ukrytej wiosce. U kowala, gdzie można zarówno ją ulepszyć, zmienić jej właściwości, jak i wygląd, ale to wymaga teleportacji do innego miejsca zamiast szybkiego ulepszenia, na przykład w menu przy fladze. Są też pandy, które zjadają naszą broń i mogą nam zwrócić dosłownie coś fajnego, ale mnie dały 20 takich samych amuletów zamiast broni. Są też pojedynczy przeciwnicy, którzy są związani niby z historyczną fabułą, ale z drugiej strony z kolei powtarzają się niezmiennie do końca, bez końca i nikt nie próbuje nieco rozbudowywać tego pomysłu. Dodatkowo dochodzi kwestia grafiki, która według mnie osobiście jest dość przeciętna, nie jest straszna, ale czasami, zwłaszcza kiedy nie mamy tła, w którym mogą kamuflować się pewne niedociągnięcia, potrafi ona niestety swoją kanciastością kuć w oczy. A grałam na PS5 i mimo wszystko wciąż dostrzegałam potężne mankamenty. A najbardziej żal mi tego biednego konia. Za to z pewnością chciałabym pochwalić dubbing, bo choć jest to gra japońska, to jest w niej bardzo profesjonalny dubbing chiński oraz japoński, a także angielski. Dlatego jeżeli chcecie się w pełni przenieść do Chin roku 184, będzie taka możliwość. Co rusz czuć w tej grze też mocną inspirację Niohem. W sumie mogłabym się pokusić o stwierdzenie, że jest to taki Nioh, tylko w Chinach i dodatkowo na slashowych sterydach. Ale byłoby to ze szkodą dla Wo Longa, bo widać, że twórcy starają się nam dać nową markę, ale chyba tak jak w przypadku Nioha, będę chciała poczekać do kolejnej odsłony i zobaczyć, co z tego Wo Longa wyrośnie. Bo na razie nie jest to ani chiński pies, ani też japońska wydra. Zatem jeżeli szukacie czegoś, co wypełni Wam czas oczekiwania na Nioha z numerkiem 3, myślę, że Wo Long może być takim przyjemnym zastępstwem. Pod warunkiem oczywiście, że na początku nie przestraszycie się tych wszystkich kolorków, numerków, informacji i tabelek, które zobaczycie na samym początku Wo Longa i dacie tej grze troszeczkę szansę i spróbujecie przebrnąć przez pierwszego bossa, bo jeżeli ten pierwszy boss Wam nie podpadnie, to podejrzewam, że cała gra też nie będzie w Waszym guście. Bowiem Wo Long to taki dziwny typ gry, który na pierwszy rzut oka jest bardzo trudny i na samym początku jest bardzo wymagający, ale z czasem okazuje się, że aż taki trudny nie jest i też pozostawia po sobie taki dziwny posmak, Że szukaliśmy czegoś naprawdę wyjątkowego i naprawdę trudnego, a dostaliśmy coś, co jest bardzo dziwną mieszanką kilku stylów i także różnych poziomów trudności, które mam wrażenie, że dosłownie w ciągu gry skaczą od góry do dołu, dając nam przeróżnych przeciwników, czasami bardzo prostych, a czasami bardzo trudnych. Oczywiście w kwestii gier Dark Soulsowych zawsze tak jest, że pewni bossowie dla pewnych graczy są trudni, a dla pewnych graczy są łatwi, więc to jest bardzo ciężko zweryfikować, czy według przynajmniej mojego rozumienia ten pierwszy boss był bardzo trudny, czy też bardzo prosty. Jeżeli macie jakieś swoje opinie na temat właśnie nie tylko i wyłącznie pierwszego bossa w grze Wo Long, to oczywiście możecie wpisywać w komentarzach. Napiszcie mi proszę, jak wy bawiliście się oczywiście przy grze Wo Long, jeżeli mieliście okazję zagrać, jeżeli mieliście okazję spróbować, jeżeli sprawdzaliście na przykład w internecie, co myślicie o tej grze, czy planujecie ją w ogóle kupować. Mam nadzieję, że macie przyjemny, długi weekend. Mam nadzieję, że ta recenzja nieco Was zrelaksuje. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Jeżeli tak, to oczywiście możecie zostawić lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie przy okazji recenzji kolejnej gry, ale pamiętajcie, że zanim spotkamy się ponownie, zagrajcie sobie w coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i pa pa!